Witaj na moim kanale, Janusz Danielczyk, fizjoterapeuta z pasją. W dzisiejszym odcinku poruszę dość kontrowersyjny temat, co jest ważniejsze, dieta czy ćwiczenia. W środowisku medycznym oraz szczególnie sportowym panuje przekonanie, że najważniejszym elementem naszego życia jest dieta. To właśnie dieta sprawia, że jesteśmy zdrowi albo chorzy. To właśnie dieta sprawia, że osiągamy wyniki sportowe albo ich nie osiągamy. Wielu sportowców nawet określiło różnego rodzaju proporcje pomiędzy udziałem diety w sukcesie a ćwiczeniami i te proporcje jedni określają na dwadzieścia procent ćwiczeń, osiemdziesiąt procent diety, drudzy określają trzydzieści procent ćwiczeń, siedemdziesiąt procent diety. Tak czy inaczej, według tych poglądów dieta jest dużo ważniejsza aniżeli ćwiczenia. Mówiąc inaczej, jesteśmy tym, co jemy. Jak takie poglądy mają się do rzeczywistości, to zaraz Państwu pokażę. Natomiast no, sportowcom wydaje się, że rzeczywiście ta dieta no, jest najważniejsza. Lekarzom wydaje się również, że dieta jest fundamentem naszego życia i zdrowia, a ja Państwu pokażę, że wcale tak być nie musi. Poglądy dotyczące diety wynikają z takiej milczącej teorii medycznej, którą ja nazywam teorią cząsteczkową. Teoria cząsteczkowa określa, że człowiek jest mieszaniną różnego rodzaju elementów, takich mikrocząstek. W fizyce takimi mikrocząstkami elementarnymi są, można przyjąć na pewnym etapie no, przybliżenia atomy, natomiast w człowieku takimi cząsteczkami są białka albo jakieś tam inne mikrocząstki, które można uznać za cząstki elementarne. I teraz w tej teorii biochemicznej cząsteczkowej idea jest taka, że nasz organizm ma określony skład poszczególnych grup różnego rodzaju cząstek bądź białek. Jeżeli pewnej grupy cząstek jest za dużo, to jest źle. Jeżeli pewnej grupy cząstek jest za mało, to jest również źle. W związku z tym za dużo jak jest cząstek, no to przyjmujemy jakieś mikroelementy, które pochłaniają te cząstki. Natomiast jeżeli jest za mało tych cząstek, no to znowu przyjmujemy mikroelementy, które te cząstki uzupełniają. Tymi mikroelementami najczęściej są albo sztuczne związki chemiczne, które nazywa się lekami, albo wyciągi roślin, czy wyciągi z roślin, które są no, skondensowaną formą jakiejś grupy mili-, mikroelementów i to mogą one być również albo w formie leków, albo w formie suplementów dostarczanych do naszego organizmu. W tym przypadku te Mikroelementy albo sztuczne, albo naturalne uzupełniają braki bądź neutralizują nadwyżkę tego, co nie jest potrzebne. Teoria ta z założenia, no jak widać, wydaje się, że ma sens, lecz nie obejmuje wszystkich zjawisk zachodzących w naszym ciele i za moment to Państwu pokażę. Na początek spróbuję się skupić na tym, czego w naszym organizmie brakuje. Otóż różni naukowcy na całym świecie prowadzą najprzeróżniejsze badania, udowadniając, że brakuje nam witaminy D, i drugiej grupie witaminy C, innej grupie jakichś tam białek i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i rzeczywiście w tych badaniach, które ci naukowcy prowadzą na tej grupie osób badawczych, badanych, te statystyki się potwierdzają. Natomiast w indywidualnym przypadku trzeba to wszystko potrafić zmierzyć, zanim zastosujemy badania. Jeżeli więc chcemy zmierzyć skład biochemiczny mikroelementów naszego ciała, no to musimy do tego zastosować odpowiedni przyrząd, który potrafi nasze ciało rozłożyć na części pierwsze i powiedzieć, że tej grupy mikroelementów jest za dużo, tej grupy mikroelementów jest za mało. No i ten przyrząd musi mieć odpowiednią dokładność. Takiego przyrządu na chwilę obecną nie ma ogólnie dostępnego, natomiast jeżeli są takie przyrządy używane, to są to przyrządy bardzo drogie. Koszt tego przyrządu, który ma jakąś tam klasę dokładności na poziomie jednego procenta, to kosztuje w granicach pięćdziesięciu tysięcy złotych albo i więcej, więc on jest dostępny w klinikach, do których przeciętny zjadacz chleba nie ma dostępu, ewentualnie jest w ogóle niedostępny, tak? W związku z tym opieranie się na badaniach naukowych bez faktycznego, konkretnego zbadania składu biochemicznego naszego ciała związane jest z bardzo dużym ryzykiem, gdyż te badania wcale nas nie muszą dotyczyć. Natomiast jeśli rzeczywiście okaże się, że czegoś w naszym ciele brakuje, to nie stoi nic na przeszkodzie, ażeby te mikroelementy uzupełnić. I wtedy trzeba się zgłosić albo do lekarza, albo do dietetyka, albo do kogoś, kto na tych tematach się zna, żeby nas pokierował i abyśmy te braki uzupełnili. Z tym, że tutaj przestrzegam znowu przed pewnym błędem leczniczym, że nie leczymy skutków choroby, a przyczynę choroby. Czyli jeżeli brakuje nam jakiejś witaminy, no jako przykład witaminy C, no to, przykład, to dlaczego nam tej witaminy brakuje? Przecież to się z powietrza nie wzięło. Coś musimy źle robić. Czegoś jest za mało, jeść za mało albo czegoś za dużo. Jakichś elementów w pożywieniu nam brakuje.
Może być również taka sytuacja, że wszystko jemy tak jak trzeba, ale organizm nie przyswaja witaminy C. W związku z tym to już jest inna przyczyna, inaczej trzeba leczyć. To wszystko trzeba dokładnie zbadać. <clears throat> Od tego są fachowcy, od tego są specjaliści, którzy mają okazję w tym temacie się wykazać i tej grupie pacjentów pomóc za pomocą diety. Przechodząc od ogółu do szczegółu, przedstawię teraz Państwu moją historię powrotu do zdrowia w takim wielkim, a wielkim skrócie. I Państwo zobaczą, jaki wpływ miała dieta na mój powrót do zdrowia. W dwa tysiące trzecim roku w moich kolanach zdiagnozowano chorobę zwyrodnieniową kolan. Z tytułu tej choroby zwyrodnieniowej kolan miałem maksymalny kąt zgięcia w stawie kolanowym mniej więcej taki. Czyli tyle mogłem maksymalnie zgiąć kolano. W tym przypadku lekarze mieli no nieprawdopodobną szansę <clears throat> i możliwość, ażeby wykazać się swoimi umiejętnościami oraz za pomocą leków, czyli tych sztucznych związków chemicznych oraz różnego rodzaju naturalnych elementów mnie wyleczyć i sprawić, bym mógł mieć większy zakres ruchu. Ponieważ miałem bóle w kolanach, na początku leczenie było za pomocą leków przeciwbólowych. Ten ból udało się zmniejszyć na tyle, że mogłem kuśtykać, ale nie mogłem chodzić normalnie. Nie byłem w stanie postawić nawet jednego kroku normalnie. Każdy postawiony normalnie krok z pełnym obciążeniem dawał mi nieprawdopodobną dawkę bólu, podobną do tego, jak dentysta najedzie wiertłem na nerw i ząb nieprawdopodobnie boli w tym momencie, kiedy ten nerw jest poruszony wiertłem. No, leki przeciwbólowe nie były w stanie tego zlikwidować. Nikt nie wiedział, jak to zrobić. Miałem dodatkowo różnego rodzaju leki typu Artresan, które podobno, podobno zwiększają możliwości ruchowe kolana. Łyknąłem ileś tam tych opakowań, efekt żaden. Starałem się korzystać z wiedzy medycznej, z badań naukowych w tym temacie. Efekt żaden. To było osiemnaście lat temu. Na pewnym etapie rozwoju mojej choroby zwyrodnieniowej kolan jedna z lekarek podsunęła mi pomysł, ażebym zastosował dietę Ewy Dąbrowskiej. Dieta Ewy Dąbrowskiej charakteryzuje się tym, że no, przynosi w skutkach bardzo dobre rezultaty medyczne. Jak czytałem opinie na ten temat osób, które tę dietę stosowały, no to rzeczywiście były to opinie budujące, osoby mogły chodzić, zdrowiały w różnych najprzeróżniejszych jednostkach chorobowych, więc dlaczego by nie spróbować tej diety? Zatem ambitnie przystąpiłem do tej diety. Proszę Państwa, pięć tygodni, pięć tygodni, dzień w dzień stosowałem z żelazną konsekwencją tę dietę. Po pięciu tygodniach, proszę Państwa, schudłem, trudno powiedzieć ile, ale moja waga osiągnęła poziom pięćdziesięciu sześciu kilogramów, a jak rozpoczynałem, to miałem około osiemdziesięciu kilogramów. Jedna z moich znajomych, jak mnie zobaczyła po tej diecie, po tej diecie, to powiedziała, że połowa mnie ubyła. Proszę Państwa, zastosowałem dietę. Celem diety było pomóc mi w wyzdrowieniu, wyleczeniu się choroby zwyrodnieniowej kolan. A jeżeli nie, no to powinna być poprawa zakresu ruchu w tych kolanach. Jednak zakres ruchu pozostał mniej więcej na tym samym poziomie. Więc, proszę Państwa, coś tutaj nie gra. Teraz podsumuję krótko efekty lecznicze związane ze stosowaniem diety i leków. Problem z kolanami miałem w kwietniu. Liczmy kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień. Efekt zdrowotny po pięciu miesiącach stosowania leków i diety był praktycznie żaden. Tak się złożyło, że po tych pięciu miesiącach trafiłem na rehabilitację ruchową, czyli rehabilitację za pomocą ćwiczeń. Zupełna abstrakcja, zupełnie co innego. Przedtem były leki, była chemia, były nawet zabiegi fizykoterapii, a tutaj ni stąd, ni zowąd zupełnie co innego, co nie ma z tą biochemią nic wspólnego, ruch, ćwiczenia. I proszę Państwa, po pierwszym zabiegu, czyli po pierwszej takiej rehabilitacji, która trwała, no tak trudno powiedzieć, tak piętnaście minut, pół godziny, ja poczułem się zdecydowanie lepiej, aniżeli po pięciu miesiącach leczenia za pomocą leków i diety. Jeden dzień kontra pięć miesięcy. To było niesamowite. Ale co to, proszę Państwa, jest jeden dzień? Ten jeden dzień to był dopiero dobry początek. Ja, proszę Państwa, potem ćwiczyłem dwanaście miesięcy codziennie, trzy razy dziennie po godzinie, po to, żeby móc zrobić zwykłe przykucnięcie, tak jak w tej chwili Państwu pokażę. Jeszcze raz dla przypomnienia. Przez pięć miesięcy leczono mnie za pomocą leków oraz sam leczyłem siebie za pomocą dietoterapii, diety Ewy Dąbrowskiej, czyli były jakieś elementy diety i udało mi się utrzymać ten poziom zgięcia, czyli mniej więcej na tym samym poziomie miałem zakres ruchu w stawie kolanowym, stąd dotąd. I to było wszystko w lewej nodze. Dalej ani leki, ani dieta nie miały nic do powiedzenia. Kolejne miesiące, trzy razy dziennie, po godzinie, codziennie, przez dwanaście miesięcy ćwiczyłem po to, żeby osiągnąć taki rezultat. Diety nie zmieniałem, nie ruszałem. Dieta była dokładnie ta sama, czyli zero zmiany w diecie, natomiast zakres ruchu dzięki ćwiczeniom ogromnie poszedł do przodu. Mało tego, bóle kolana całkowicie zlikwidowałem za pomocą ćwiczeń. To jest, proszę Państwa, potęga lecznicza ćwiczeń. Potem nastąpiła kolejna sytuacja, gdzie uszkodziłem sobie kręgosłup. To uszkodzenie w połączeniu z stanami zwyrodnieniowymi kręgosłupa sprawiły to, że nie mogłem chodzić. I znowu zgłosiłem się do lekarzy. Lekarze mieli no, nieograniczone możliwości tego, żeby wyleczyć moje samoistnie nawracające bóle kręgosłupa. Mieli do dyspozycji wszystko. Mogli stosować leki, mogli stosować dietę, co tylko chcieli, mogli stosować. Lecz pomimo tego, że stosowali to, co uważali za stosowne i najbardziej naukowo udowodnione, efekt był taki, że bóle kręgosłupa za pomocą ich metod udało się zlikwidować średnio na trzy miesiące do sześciu miesięcy. Potem one samoistnie wracały, czyli miałem samoistne nawroty bólów kręgosłupa. Pytanie, jak to zlikwidować? Lekarze przez dwa i pół roku mnie leczyli, nie mieli pomysłu, jak to zlikwidować. Ja, proszę Państwa, te bóle kręgosłupa zlikwidowałem za pomocą ćwiczeń. Ćwiczyłem, ćwiczyłem i ćwiczyłem. Zaczynałem od banalnie prostych ćwiczeń, które opisałem w tej książeczce pod tytułem Stop dolegliwościom kręgosłupa. Ja za pomocą tych ćwiczeń zlikwidowałem bóle kręgosłupa i dzisiaj moje hasło brzmi, że mnie kręgosłup nie boli i nie ma prawa boleć.
To, że mnie kręgosłup nie boli, to wiele osób ze środowiska medycznego docenia. Ale to, że kręgosłup nie, nie ma prawa boleć, to, proszę Państwa, dla wielu osób przerasta to ich wyobraźnię. Bo jak to możliwe, że mnie kręgosłup nie ma prawa boleć, a ich kręgosłupy bolą? Ich pacjentów kręgosłupy bolą. Coś jest nie tak. Czy ja kłamię? Czy też wiem coś, czego oni nie wiedzą? Okazuje się, że ja wiem dużo rzeczy, których oni nie wiedzą, dlatego mnie kręgosłup nie boli i nie ma prawa boleć. Na zakończenie dzisiejszego filmu przedstawię jeszcze wątek moich pacjentów. Przychodzą do mnie bardzo schorowani pacjenci, są to bardzo często ekstremalne przypadki, wobec których medycyna na chwilę obecną jest bezradna. Czyli to jest obojętne, czy ta medycyna leczy lekami, dietą, fizykoterapią, ruchem, jakimiś wymyślnymi terapiami manualnymi. Wobec tych osób te formy leczenia nie działają. To osoby albo mają obrzęki, albo bóle kręgosłupa, albo e, jakieś stany zwyrodnieniowe bioder, kolan. Nieprawdopodobnie te osoby cierpią i dla nich nie ma lekar- lekarstwa. Jedyne, co lekarze mogą zrobić, to dać dla nich jakieś środki przeciwbólowe, które złagodzą te bóle, czyli jest leczenie objawowe. To osoby w tych dramatycznych okolicznościach przychodzą do mnie. Ja, proszę Państwa, tym osobom pomagam. Oczywiście nie wszystkim, ale dużej grupie osób pomagam. Pomagam tym osobom zlikwidować ból. Dla dużej części osób pomagam wrócić do sprawności. I moim lekarstwem nie jest dieta, bo się na niej nie znam. Moim lekarstwem nie są leki, bo na nich się też nie znam. Od tego są lekarze, oni się uczą e, informacji na temat leków i, i ich zastosowania. Ja się na lekach nie znam, nie chcę się na tym znać. Moim lekarstwem, proszę Państwa, jest ruch. Moim lekarstwem fundamentalnym są ćwiczenia. Na tym się znam i za pomocą ćwiczeń sprawiam, że ci schorowani ludzie pozbywają się bólu, wracają do zdrowia. Ja w ogóle nie ingeruję w ich dietę. W ogóle nie ingeruję w ich leki. Jak pacjent przychodzi do mnie, on bierze jakieś leki. Lekarz mu przypisał, on musi te leki przyjmować. Ja mu nie każę, żeby leki odstawił. On musi te leki przyjmować, bo lekarz mu przypisał. Ma jakąś tam chorobę, gdzie musi te leki przyjmować. Ale jeżeli pacjent się czuje po mojej terapii za pomocą ćwiczeń lepiej, a nawet czuje się całkiem dobrze, to on wraca do tego lekarza, no i się okazuje, że jeżeli się czuje dobrze, to po co mu są leki? Leki mu są niepotrzebne. Jeżeli chodzi o mnie, ja w ogóle żadnych leków nie przyjmuję. osiemnaście lat temu, dziesięć lat temu byłem uzależniony od różnego rodzaju leków przeciwbólowych i innych leków, które musiałem brać, bo bez nich nie mogłem funkcjonować. Taki był mój stan organizmu na tamten czas. Teoria cząsteczkowa nie miała w zasadzie tutaj pomysłu na to, żeby wyleczyć moje choroby, żebym wrócił do zdrowia. Kiedy zastosowałem jako lekarstwo ćwiczenia, się okazało, że odzyskałem zdrowie, leki mi są niepotrzebne i tych leków od dziewięciu lat w ogóle nie biorę. Do lekarza chodzę w tej chwili po to, ażeby stwierdził, że jestem zdrowy, gdyż potrzebne mi jest zaświadczenie lekarskie na taki kurs, na takie studia, czy do firmy ubezpieczeniowej. To jest, proszę Państwa, fenomen ruchu. Więc jeśli się zastanawiasz, co jest ważniejsze, czy dieta, czy ruch, czy ćwiczenia, to proponuję Ci, żebyś zrobił taki malutki eksperyment. Najpierw zjedz sobie dobre śniadanie, obiad bądź kolację, a następnie nic nie pij i nic nie jedz tak długo, jak tylko dasz radę. Jest mi to obojętne, czy to będzie pół godziny, czy godzina, czy dwie. To nie chodzi o to, żeby głodować kilka dni. Ja Ci zadam pytanie, czy jesteś w stanie po dobrze, dobrej kolacji, czy po dobrym obiedzie, czy śniadaniu wytrzymać bez jedzenia godzinkę. Nie mam dużych oczekiwań. Czy jesteś w stanie wytrzymać godzinkę po posiłku? Prawdopodobnie Twoja odpowiedź brzmi tak. I teraz pójdziemy w drugą skrajność. Ćwiczenia. Weź głęboki oddech, tak jak ja. Przestań oddychać. Jak długo wytrzymasz? pięć sekund, dziesięć sekund, minuta, dwie, może pięć, może dziesięć. Jak dziesięć minut wytrzymasz bez oddychania, no to naprawdę wielki szacun. Niewiele osób na świecie potrafi to zrobić.
Natomiast godzinę bez jedzenia i picia po posiłku wykona praktycznie każdy. I tutaj masz odpowiedź, co jest ważniejsze: dieta czy ćwiczenia. Nasz układ oddechowy pracuje, to są ćwiczenia. To są ćwiczenia. To są ćwiczenia. Tu. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Przestań ćwiczyć, zobaczysz, co będzie. Ciekaw jestem, jak długo wytrzymasz bez ćwiczeń. I tym optymistycznym akcentem kończę. Jeżeli ten film był dla Ciebie wartościowy, dowiedziałeś się czegoś nowego, no to jak zwykle łapka w górę i zapraszam do subskrypcji kanału oraz komentarzy.